Subskrybujcie kanał Prawy, Lewy, ki, Skiff.
Kanał. Prawy, lewy. Skiff. Dobrze. Piona do kamery. No, do kamery. Siemaneczko, Prawy Lewy Skiff z tej strony. Moi drodzy, w dzisiejszym vlogu dowiecie się, czy warto trenować rano, czy po południu, czyli plusy, minusy, ujemne, dodatnie trenowania rano i po południu. Z reguły trenujemy o szóstej rano, więc to jest dosyć duży szok dla mojego organizmu trenować prawie dwanaście godzin później, więc szykuje się ciekawy odcinek. Dzisiaj siłownia, już drugi trening w tym tygodniu. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to pójdzie. Póki co jest całkiem nieźle, ale jeszcze nie jestem przekonany. A ty, jeżeli jesteś nowy na kanale, subskrybuj go w tym miejscu i zaczynamy odcinek. Kuba, wolisz trenować rano czy po południu?
Po południu wolę.
Rano, tylko rano.
Rano. Rano, rano.
Po południu.
Rano.
Rano, rano.
Z początkowej sondy wyszło, że na siedmiu przebadanych wioślarzy, który brał udział w naszym badaniu, aż pięciu jest za tym, żeby trenować rano, a tylko dwóch po południu, więc zobaczymy, co na to ławka. Czas na klatkę. Nie, na tą chwilę wygrywają treningi poranne, ale zobaczymy, stóweczka na dwa razy, może rekordzik.
Raz poszła.
Dla hejterów tyłek leży na, na chwilę jeszcze. Puść. Dawno tak się nie męczyłem.
No.
Na raz, no. Ale tutaj chyba ucierpiałem trochę. Zdecydowanie ucierpiałem na tym ćwiczeniu, bolały mnie strasznie plecy, coś tam mocno naciągnąłem i przy kolejnych ćwiczeniach tylko czułem to, że jest źle, <laughs> więc uznałem, że nie pokażę wam tego, jak je wykonuję, klatka wystarczy. I tak oto został zakończony dzień drugi, czyli siłownia. Dzień wcześniej mieliśmy jeszcze poniedziałek ergometr, trzydzieści minut standardowe. Ja przejechałem je na dwieście osiemdziesiąt jeden watów, czyli wyrównałem rekord z tego sezonu. Natomiast jechało mi się go naprawdę bardzo dobrze i tu przyznaję, że trening popołudniowy na duży plus, bo praktycznie zacząłem z wysokiego C, uznałem, że skoro jest trening po południu, to zacznę przed ten trening, przejazd troszkę mocniej niż bym jechał go rano. Naprawdę dosyć mocno jechałem, yy, sztywniutko, równo cały przejazd, co pokazuje, że tego dnia czułem się naprawdę bardzo dobrze, bo z reguły rano bywają takie większe spadki, czy na przykład zaczynam mocno, w środku mam delikatne wahania i kończę mocniej, żeby wyrównać średnią. Tutaj cały przejazd był równo, więc zdecydowanie ergometr z poniedziałku na duży plus dla treningu popołudniowego, no i ten trening wtorkowy też na delikatny plus. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy testować ergometr po południu, a nie rano. Zobaczymy, jak to wszystko funkcjonuje. Jest już parę osób, mam nadzieję, że muzykę teraz słyszycie, bądź nie, albo lepiej, żebyście nie słyszeli. Więc mam nadzieję, że dobry trening. Dzisiaj do przejechania sobie wybiorę albo coś dłuższego, albo coś krótszego. Mam teraz dowolność, ważne, żeby trening zrobić, więc yy, zaczynamy trening.
Ja już po przejechaniu dziesięć kilometrów. Fajna dycha, ostatnio jechałem dyszkę tempo dwadzieścia, jeden pięćdziesiąt sześć i dziewięć bodajże. Dzisiaj chciałem pojechać trochę mocniej, zobaczcie jak wygląda moja wytrzymałość. jeden czterdzieści dziewięć i osiem. Na waty to jest yy, dwieście sześćdziesiąt cztery waty. Więc całkiem przyzwoity wynik. To tu teraz macie jak to wyglądało na aplikacji. Dobra jazda, no wczorajszy trening na siłowni ciut lepszy, ergometr na plus. Ja przekonuję się do treningu popołudniowego. Ale dobra, jutro siłownia, zobaczymy jak to będzie wyglądać jutro. Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj siłownia, tak jak powiedziałem wam wczoraj, a dla was to było pięć sekund temu. E, ja zaczynam rozgrzewkę od rowerku, który jest za mną. Tu jest rowerek. Tak zaczynam rower, rozgrzewkę od rowerku, e, jakieś dziesięć minut, żeby się dobrze dogrzać. Wczoraj byłem na parku trampolin i niestety naciągnąłem sobie coś w nodze e, przy kolanie, więc dzisiaj na pewno nie będę tak siadał w dużych ciężarach, jak to chciałem robić normalnie. Więc dzisiaj nie będziemy testować sobie nóg, ale testujemy sobie znowu klateczkę. Jest Maciek, jest nas dwóch dzisiaj. Także jak na wakacyjne, wakacyjnych studentów, w sumie już ja nie student, ale wakacyjnych studentów, bo Maciek jeszcze jest studentem, to będziemy sobie dzisiaj robić siłownię w tej pięknej przerwie. Kolejny trening po południu, zobaczymy. Na razie jest chyba poniedziałek za treningiem popołudniowym, wtorek siłownia, tak średnio. No zobaczymy. Podsumujemy niedługo, ale teraz rowerek. Po prostu nagraj mnie jak załóżmy bliżej, twarz, trochę nogi na przykład. Yy, dałem Maćkowi kamerę, natomiast moje wskazówki nie pomogły. Maciek, i tak cię kocham. Dziękuję, że nagrałeś. Próbowałem coś z tego zrobić, ale nie wyszło.
W szatnie? Czy?
W hangarze się przebiorę.
Jakbyś tak chciał pedał od nogi do góry zaraz pokazać, czyli idziesz zbliżenie stąd do góry, nie? Bardzo dobrze wyczułeś to. Dobra, dzięki Maciek. Styknie. Nadgarstki tak rozgrzewam. Dobra, wymyślałem sobie dzisiaj, że spróbuję pobić rekord na klatce, więc dzisiaj uderzamy w sto pięć kilo, jeśli da radę. Czyli nie jak zawsze dwanaście, osiem, cztery, dwa, tylko dzisiaj wyjątkowo idziemy w maksy. Czuję się dobrze, szczególnie tutaj w piersi, więc próbujemy. Na razie czterdzieści kilo dla rozgrzewki. E, no i atakujemy dzisiaj sto pięć kilo, spróbujemy. Przemo, obserwuj.
I góra, dawaj, dawaj, dawaj. Masło. Gotowy? No. Dawaj, góra, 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 góra.
Jednak treningi nie popołudniowe, tylko poranne, bo po południu jest słabo, nie?
Poranne, no.
Poranne najlepiej.
Wchodzisz na śpiocha i wychodzisz
Na, na śpiocha najlepiej, w ogóle wszystko na śpiocha najlepiej. Ostatni dzień jutro. Jestem ciekawy, co będzie, co przyniesie ten dzień, a wy? Komentujcie na dole i widzimy się jutro. Słuchajcie, mamy już dzisiaj sobotę. W piątek nie udało mi się nic nagrać, albo raczej nie robiłem treningu, bo uznałem, że po czwartkowym, gdzie yy, pierwsze byłem po dwóch treningach, były te trampoliny i tak dalej, wszystko i czułem, że potrzebuję jednego dnia luzu. A dzisiaj w sobotę planowałem zrobić coś dłuższego i sprawdziłem na tysiąc metrów, więc uważam, że no piątek musiałem odpocząć po prostu. Ale że kontynuujemy treningi popołudniowe, trening ten musiał być rano, więc jesteśmy o godzinie dwunastej, chyba trzydzieści parę właśnie w klubie, ażeby ten trening odbył się prawidłowo, zgodnie z tym, co, e, jakie są założenia. Więc sprawdzamy sobie dzisiaj e, dłuższy trening, sprawdzamy sobie tysiąc mój, natomiast tysiąc będziecie mogli zobaczyć na totalnie innym filmie, bo to będzie po prostu drugi film e, z samego challenge'u. Zapraszam Was do oglądania ostatniego dnia z dzisiejszej e, serii sprawdzania e, treningów południowych. Zaczynamy! Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, czy nie, bo trochę Maciek daje na ergometrze. Właśnie dojeżdża swój pierwszy w życiu półmaraton. Ja niestety musiałem swój odpuścić w połowie, bo jestem po przejechaniu tysiąca metrów w tempie trzydzieści, to w ramach tego drugiego filmu na challenge'u. Powiem tak, bardzo dobry przejazd z mojej strony, ale spowodowało to, że podczas jazdy miałem co chwilę podjazd yy, wymiocin, więc uznałem, że nie ma sensu się męczyć, tylko zrobię sobie dłuższe rozpływanie, tak jak ja chciałem, ale było to dwanaście kilometrów, a nie dwadzieścia jeden, czyli półmaraton. Młody kończy, mamy, trzymamy kciuki, żeby skończył spokojnie, pierwszy półmaraton w życiu i zabieramy się za podsumowanie tego całego tygodnia treningu po południu, także odsyłamy Was do podsumowania. Podsumowując cały ten y, tydzień treningów po południu, muszę przyznać, że w poniedziałek bardzo solidne, mocne pół godziny, rekordzik wyrównany na plus, trening południowy jeden zero. Drugi, wtorek, czwartek, stóweczka na klacie, oprócz tych innych też fajnych, y, różnych dużych ciężarów na siłowni, również na plus. Środa, dziesięć kilometrów, jeden czterdzieści dziewięć z hakiem, bardzo dobry przejazd, myślę, że dawno nie jechałem na takim niskim tempie, więc byłem dosyć mocno obudzony, albo czy pobudzony tym dniem. Fajny, fajny przejazd, też na plus, trzy zero. W czwartek znowu siłownia, myślę, że też czułem się bardzo dobrze, mimo tego, że nie udało się wycisnąć tych stu pięciu kilogramów i sto kilo nie udało się również wycisnąć. To było kilka ćwiczeń, których też nie nagrałem do końca, które poszły bardzo dobrze i myślę, że też czułem się znacznie lepiej niż czuję się rano, więc też na duży plus. I mamy cztery zero i oraz piąty dzień, czyli sobota, bo w piątku nie było treningu, yy, przejazd na tysiąc metrów, rewelacja, to zresztą tu macie, znowu pokazuję wam gdzieś yy, tutaj chyba, tu będzie odcinek z tysiąca, jechało mi się go najlepiej w życiu chyba, jeżeli chodzi o tysiąc, i potem te dwanaście kilometrów rozpływania, Też na duży plus, więc generalnie treningi popołudniowe zmiażdżyły treningi poranne. Ale w życiu nie chodzi tylko o to, żeby trenować, trening jest tylko dodatkiem do, do życia, więc myślę, że jest wiele innych czynników, które wpływają na to, jak się lepiej trenuje, czy rano, czy po południu. I właśnie o tych czynnikach teraz troszkę bardziej mniej sportowych, ale równie ważnych opowiem. Pierwszym czynnikiem, który zauważyłem, jest taki fakt tego, że i tak wstawałem rano wcześniej do pracy, bo w zasadzie wstałem tylko półtorej godziny później. Szedłem do pracy, robiłem robotę, o siedemnastej kończyłem pracę, zaczynałem trening o siedemnastej trzydzieści i kończyłem go często o dwudziestej, będąc w domu. Co spowodowało, że jak zaczynałem trening o szóstej rano, kończyłem pracę o szesnastej z hakiem, to o siedemnastej potrafiłem już być w domu. Czy nawet o siedemnastej trzydzieści, w zależności od tego, kiedy skończyłem. A tutaj ten trening się dopiero zaczynał i tak naprawdę dosyć później byłem w domu, z czego traciło na tym moje życie prywatne, nie miałem czasu dla swojej żony i tak dalej, na swoje rzeczy. Więc yy, ja i tak jestem człowiekiem, który jest raczej rannym ptakiem niż nocnym markiem. Chodziłem spać tak mimo wszystko o wczesnej porze, koło dwudziestej drugiej trzydzieści, bo tak mój organizm jest yy, przyzwyczajony, żeby chodzić spać, może czasami dwudziesta trzecia, różnie bywa. Ale wiecie, no jakby traciło na tym moje życie, bo z życia, kiedy wracałem, zyskiwałem czasami dwie godziny, czasami półtorej godziny i szedłem spać. A tak to kiedy wracałem o godzinie siedemnastej, ta, ten czas był dłuższy, mimo tego, że byłem czasami bardziej zmęczony, bo jednak ten dzień zaczynał się bardziej wcześniej, to i tak czułem, że zyskuję na tym trochę czasu prywatnego. E, druga sprawa to fakt, że jestem prawie pewny, że gdybyśmy wstawali codziennie o czwartej rano, trenując o szóstej, czyli mieli dwie godziny pobudzenie, byłoby znacznie lepiej. To znaczy trening popołudniowy zyskuje na wartości tylko i wyłącznie dlatego, że człowiek jest obudzony, nie ma, jest, nie, nie jest taki zmęczony tym spaniem, jakby potrzebuje przestawić się na, z trybu nocnego na tryb, na tryb dzienny. I myślę, że często treningi poranne są jeszcze w trybie nocnym. I teraz można zrobić to tak, można wstawać wcześniej, nie wiem, dwie godziny wcześniej o czwartej rano, nie polecam, ale też można stosować kilka moich technik, to znaczy wstawać no powiedzmy o tej piątej rano, czyli godzinę przed treningiem. Ja raczej nie jem, ale powiedzmy wstajemy godzinę przed treningiem i na trening jedziemy na rowerze. I automatycznie pobudzamy nasz organizm trochę bardziej niż jakbyśmy jechali autem czy tramwajem. Dzięki temu zyskujemy to, co zyskaliśmy wcześniej w treningu popołudniowym, czyli jesteśmy bardziej pobudzeni i trening jest bardziej efektywny. Ja osobiście lubię trenować rano, bo wiem też, że właśnie jeżeli chodzi o ekipę, którą, na której pływam, czyli ósemka. Nie jestem indywidualistą, bo nie pływam na jedynce, kiedy mógłbym zejść o każdej porze dnia. Na ósemie musi być dziewięciu chłopa ze, ze sternikiem, więc nie jest łatwo zebrać dziewięć osób w dzisiejszych czasach, żeby w jedno miejsce, w jednym czasie, żeby zrobić trening, poświęcić czas i tak dalej. Więc godzina szósta jest idealną porą, bo nikt nie ma pracy, nikt nie ma żadnych urzędów do załatwienia, nie ma studiów. E, z reguły jest też mniejszy korek, żeby dojechać na trening, nikt się nie spóźnia na te treningi, więc to jest na duży, duży plus. Natomiast trenowanie o szóstej rano wiąże się z tym, że musimy sobie dzień wcześniej zaplanować tak, żeby być raczej wypoczętym, czyli nie kładziemy spać się o pierwszej w nocy, tylko o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, żeby się w miarę wypocząć. I tak sobie podporządkowujemy cały dzień właśnie pod, ten, pod tę jednostkę treningową. Ale z mojego punktu widzenia da się to zrobić i wcale nie jest tak, że życie mi ucieka, tylko właśnie życie jest bardziej wykorzystywane, czyli jakby ten czas jest taki bardziej, wiecie, ogarnięty przeze mnie i mogę go bardziej wykorzystać. No.
Trochę tak teraz poleciałem. Ostro. Raz jeszcze dajcie znać, czy jesteście team poranny trening, czy team popołudniowy, tam na dole w komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to tu jest teraz odpowiedni moment, żeby to zrobić. Raz jeszcze. I widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i że będzie ich więcej na kanale. Widzimy się niebawem, bo we wtorek o osiemnastej. Na razie.
See the sky, see the clouds amongst the sun. See the day for everything it could be.